Pensja nauczycielska właśnie wpadła, osiem tysięcy sto złotych. Po miesiącu sprawdzianów i dramatów na lekcji, pora przyszła na budżetowanie. Najpierw wypisuję mój zarobek na ten miesiąc. Kolejny etap to wypisanie moich zobowiązań. Rata za Mercedesa osiemset złotych i rata za operację cycków dwieście złotych. Potem wpisuję moje rachunki. Czynsz dwa tysiące sto złotych, opłata za gaz, jest to opłata cykliczna czterysta złotych oraz świeczki zapachowe osiemdziesiąt. Ostatni element to moje codzienne wydatki. Jedzenie, paliwo, zajęcia taneczne. Sprawdzam, ile mi jeszcze zostało i przechodzę do swoich celów oszczędnościowych. Tutaj wrzucam pięćset złotych na wakacje z Samuelem w Chorwacji. Już tak niewiele potrzeba. Potem przechodzę jeszcze do mojej hipoteki za dom. Tutaj dokładam pięćset złotych i od razu sprawdzam, ile jeszcze rat mi zostało. Nigdy nie wiedziałam, skąd takie braki w budżecie. A odkąd mam tą aplikację, pokazuje mi, że to te wszystkie drobne wydatki robią największą dziurę. Wpisz szablon w komentarzu, a podeślę Ci link do tej aplikacji.